Co, nie możesz zejść? Zapytała cicho. Kot w odpowiedzi miałknął krótko i zdecydowanie, choć nie było jasne, czy potwierdzał, czy zaprzeczał. Chcesz mi coś pokazać? Tym razem odpowiedź kota zabrzmiała inaczej. Lena miała nieodparte wrażenie, że ten kocur chce od niej czegoś konkretnego, że łączy ich jakaś dziwna więź. W jego zachowaniu i oczach było coś niezwykłego. Wpatrywała się w niego, nie mogąc oprzeć się ciekawości, co chce jej pokazać. Z tyłu głowy kołatała jej myśl, by wrócić do grupy, ale nogi jakby odmawiały posłuszeństwa. W oczach kota pojawił się srebrzysty błysk, który sprawił, że się wzdrygnęła. Nagle zorientowała się, że grupa wraz z przewodnikiem zniknęła. Głos pana Bączyńskiego dobiegał już tylko z oddali. Chciała ruszyć za nimi, bojąc się, że zaraz zgubi ich na dobre, lecz wtem kot zeskoczył zgrabnie na ziemię, otarł się o jej nogę i zamiauczał w sposób, który Lena natychmiast zrozumiała. Chciał, by poszła za nim. Zawahała się. Pójście za kotem i zaryzykowanie zgubienia się było skrajnie nieodpowiedzialne. Ale z drugiej strony ten kot był tak niezwykły i intrygujący. Jakby to dziwnie nie brzmiało, był też przekonujący. Czuła, że powinna za nim iść, że to coś ważnego.